Witamy wszystkich. W dniu dzisiejszym obecnie znajdujemy się w Bieszczadach, w Baligrodzie, przy pomniku poległych żołnierzy i niebieskim szlakiem kierujemy się w stronę szczytu Łopiennik. Naszą wędrówkę rozpoczęliśmy z centrum Baligrodu, jednak ze względu na pogodę nagrywanie rozpoczynamy dopiero w tym miejscu. Jak widać na załączonym materiale nie zawsze świeci słońce, gdy zdobywamy jakiś szczyt. Zaraz za pomnikiem szlak zaczął ostro prowadzić w górę, a przez opady deszczu był błotnisty i śliski. Jednak dzięki tej pogodzie mogliśmy spotkać na szlaku występujące w tym rejonie salamandry, które chętnie wychodzą na spacer w taką pogodę.
Po około dwu i pół godzinnym marszu zdobywamy pierwszy szczyt tego dnia, a jest nim Berdo, które ma osiemset dziewięćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Szczyt ten jest zalesiony i nie ma z niego żadnych widoków. Jednak przez padający deszcz nie pozostajemy tu zbyt długo i udajemy się w dalszą trasę, która okazała się bardzo śliska i błotnista. Dużą pomocą w utrzymaniu równowagi służyły kijki trekkingowe. Szlak niebieski jest bardzo dobrze oznaczony i raczej nie da się go zgubić. Kolejny raz spotykamy w dniu dzisiejszym salamandrę i mamy okazję zobaczyć, jak wchodzi do swojej kryjówki. Warto dodać, że salamandra plamista jest najładniejszym polskim płazem. Jak widzimy, jej ciało jest czarne i błyszczące, pokryte żółtymi lub czasami pomarańczowymi plamami. Salamandry podlegają w Polsce częściowej ochronie.
Kolejnym szczytem, który zdobyliśmy tego dnia przed szczytem Łopiennik, była Durna. Szczyt ten ma siedemset dziewięćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza i jest cały zalesiony. Nie ma z niego również żadnych widoków. Nie znajdziemy tu również żadnej ławki, na której moglibyśmy odpocząć, a jest po czym, bo wejście na ten szczyt jest bardzo wymagające. Po chwilowym odpoczynku na szczycie udajemy się w dalszą trasę i jak to bywa w Bieszczadach, znów schodzimy w dół.
Kolejnym stromym podejściem jest wejście na szczyt Wierch Jabłoński, który to trzeba pokonać w trakcie wędrówki na Łopiennik, idąc tak jak my, czyli od Baligrodu. Pokonując ten odcinek szlaku musimy uważać, gdyż z prawej strony mamy dość strome urwisko. Oczywiście po zdobyciu tego szczytu znów schodzimy w dół, by za chwilę zaatakować szczyt Łopiennik. Wreszcie po pięciu godzinach marszu docieramy do odkrytej polany, z której ukazują się nam pierwsze widoki tego dnia. Przestał również padać deszcz. Zdobyliśmy szczyt Łopiennik, który ma wysokość tysiąc sześćdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza, a na szczycie znajduje się ławeczka, gdzie możemy odpocząć przed dalszą wędrówką, a za tabliczką z nazwą szczytu znajduje się kamień, w który wmurowano w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku tablicę cytującą pamiętnik Zygmunta Kaczkowskiego. Widoki z tego szczytu są nazywane panoramą łopiennicką. Z tego miejsca przy bardzo dobrej pogodzie można było zobaczyć miasto Lwów. Niestety obecnie szczyt ten jest częściowo zarośnięty, a panorama zakryta jest drzewami. Po chwilowym odpoczynku ruszamy w dalszą trasę czarnym szlakiem.
Szlakiem czarnym dochodzimy do rozejścia pod Łopiennikiem i ze szlaku skręcamy w prawo w zieloną ścieżkę przyrodniczą. Ścieżka jest dobrze oznakowana, jednak początkowe zejście jest bardzo strome i wymagające, a informuje nas o tym tabliczka, która jest umieszczona na dole po zejściu z tej stromizny. Na górze takiej informacji niestety nie było. Następnie ścieżka przyrodnicza zmienia się w szeroką utwardzoną drogę i z tego miejsca mamy około pięćdziesiąt minut marszu do miejscowości Cisna. W dalszej części naszej wędrówki dochodzimy już do parkingu w Habkowcach i stąd drogą główną kierujemy się w stronę Cisnej.
Zapraszamy wszystkich do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi filmikami, klikania łapek w górę oraz komentowania naszych filmików. Dziękujemy za wytrwanie do końca i pozdrawiamy.